Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a dzisiaj kolejny materiał, w którym będę chciał Wam przedstawić HARDCARa, czyli pojazd do nauki programowania. Zapraszam na materiał. Partnerem dzisiejszego materiału jest firma P C B Way, w której wytrawiłem właśnie płytki do HARDCARa wersji drugiej. Tak, to już jest druga wersja mojego HARDCARa i będę chciał w dniu dzisiejszym omówić tą wersję i porównać ją do wersji pierwszej. Zrobiłem w ten sposób, że każda wersja HARDCARa ma inną solder maskę, więc czarna to jest pierwsza, czerwona to jest druga wersja. Dobrze. Główna zmiana, jaka nastąpiła w wersji drugiej, to pozbycie się rezystorów T H T, a zastąpienie ich rezystorami S M D wielkości dwanaście zero sześć. Jeżeli chodzi o wielkość rezystancji dla, dla rezystorów, zostały one takie same jak w wersji pierwszej. Druga znacząca zmiana to jest pozbycie się jednego ekspandera. Tak, postanowiłem, że na wersji tak zwanej Slim, bo wersję drugą nazwałem wersją Slim, taką odchudzoną, nie jest potrzeba montażu drugiego ekspandera, tym bardziej, że w czasie, kiedy tworzyłem ten oto projekt, za bardzo ekspanderów nie posiadałem, a jeden ekspander wystarczy do prawidłowego działania płytki. Dobrze. I teraz tak, dlaczego rezystory S M D? No, główny powód jest taki, że zabierają mniej miejsca. Czy to mniej miejsca zabierają one w trakcie magazynowania? Tutaj mamy naprawdę około tysiąca rezystorów różnej wielkości. No zobaczcie, jakie to jest maleństwo. Na tym pasku mamy około dwudziestu rezystorów. Więc to jest pierwszy powód, dlaczego pojawiły się rezystory S M D. Drugi powód jest taki, może taki dość kuriozalny, ale chodzi o to, aby też poćwiczyć. No bo T H T już lutować ja potrafię, moi uczniowie zapewne też. Ale z lutowaniem S M D-ków no już jest lekki problem, może być i to dla mnie, i to dla nich. Więc dlatego wersja druga jest z rezystorami S M D. To jest taki też sprawdzian, żeby zrobić takiego robota samemu. Jeżeli chodzi o funkcję robota, nic się nie zmieniło z wersją pierwszą, czyli mamy R C, wykrywanie przeszkód i line follower. Przez to, że nie ma jednego ekspandera, no to peryferiów raczej do tej płytki nie podepniemy, chociaż wyprowadziłem tutaj magistrale S C L i S D A, T X, R X, pięć woltów, G N D. No i mamy jeden wolny pin na ekspanderze, pin siódmy na tym ekspanderze. No i mamy też, pamiętajmy o tym, możliwością podpięcia czujnika ultradźwiękowego. Dobrze, wersja druga ogólnie już przyjęła koncepcję, że silniki będą silnikami prostymi i przyjąłem też taką koncepcję, że będę montował mniejsze diody L E D, ale to zapewne zobaczycie na filmie zdjęcia. Tak prezentuje się wersja pierwsza, którą nie tak dawno widzieliście na kanale. To jest wersja druga. W dwóch jeszcze tych wersjach zastosowałem zwykłe diody L E D. W wersji trzeciej będą już to tak zwane super diody i ten film pewnie o tym hardcarze pojawi się też za jakiś czas. Zmieniłem też jeszcze koła. Przy silnikach prostych wystarczy te ogumienie co jest. Przy silnikach kątowych jednak trzeba było zastosować swoje ogumienie. Tutaj mówię głównie o line followerze. Tak prezentuje się płytka w technologii T H T, full T H T, no oprócz tego tam czy tam dwóch S M D-ków stabilizatorów, a tak będzie wyglądała płytka w, częściowo w S M D. Plus tego jest taki, że część rezystorów bez problemu można było ukryć z drugiej strony płytki, od spodu. Mam tu na myśli na przykład rezystory do czujników wykrywania linii. Dobrze, to teraz taki mały pokaz możliwości tego pojazdu. Uruchamiamy hardcara, uruchomimy aparaturę. Zaczniemy może od diod. Uruchomimy na początek wszystkie diody. Wszystkie diody świecą. Można oczywiście zapalić tylko przednie, boczne oraz tylne. No, z tylnymi jest taki problem, że nie będzie je zbytnio widoczne, ale, ale są. Dobrze, R C. Przez to, że zastosowaliśmy silniki proste, ten pojazd jest lekko wolniejszy, bo przełożenie jest inne w stosunku do silników kątowych. Jeżeli chodzi o omijanie przeszkód, oczywiście wszystkie czujniki działają prawidłowo. No i line follower.
Przez to, że zastosowane są silniki troszkę dalej od czujników, temu też ta prędkość przy zastosowaniu tej odległości od czujników mogła być lekko większa w stosunku do pierwszej wersji, chociaż w sumie jakby tam tylko silniki dać na proste, też wszystko byłoby odpowiednie. Podsumowując, wersja druga S M D w stosunku do wersji pierwszej nie ma jednego ekspandera, więc też mniej rzeczy potrzebujemy, aby tego, ten pojazd przygotować. Obie konstrukcje są ze sobą kompatybilne i tylko jeżeli zdążę zrobić, zaprojektować obudowę, to obudowa będzie pasowała taka sama do jednej, drugiej konstrukcji. Tak samo jeżeli chodzi o podstawowe opcje, czyli programowanie N R F-a, programowanie silników, programowanie diod, to wszystko jest kompatybilne między sobą i takie były założenia projektu, że jeżeli będę z Wami razem lutował któregokolwiek z hardcarów, to będę mógł go wykorzystać na swoich zajęciach z młodzieżą. Pamiętajcie, że wszystkie materiały związane z hardcarami są publikowane w opisie pod tym filmem. Tam będziecie mieli przekierowanie na stronę, a na stronie będziecie mieli Gerbera do wytrawienia sobie takiej płytki oraz wszelkie potrzebne informacje, które przydałyby Wam się do budowy takiego pojazdu. Program jest kompatybilny, podobny jest między pierwszą a drugą wersją. Postaram Wam się opublikować w wpisie dotyczącym wersji drugiej też do niego przykładowy program, a pilot jest osobnym projektem. To tyle. Ślicznie Wam dziękuję. Zachęcam Was do dania łapki w górę, napisanie komentarza i udostępnienie tego materiału. Ja się żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!